Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się tematem car audio, ale tematem z takiej grubej, grubej rury jak to, czyli tuba aktywna Voice Kraft. Wiecie co? Tak małej tuby to ja chyba jeszcze nie widziałem. To jest takie maleństwo, że to normalnie śmiech. To jest jak rynna. Kawałek rynny by odciął. Ona ma długość może z 35-40 cm. Głośnik 6,5 cala. Ten głośnik nie jest oryginalny, jest to głośnik mój Phoenix LW650, ponieważ ja już tutaj troszkę ingerowałem. Nie chciałem Was nudzić unboxingiem. Ma wbudowany wzmacniacz. Proszę zobaczyć sobie. Nie ma bezpiecznika. Trudno. Jak coś się spali, to pójdzie na całego. Mówię Wam, to jest taka jakaś dziwna konstrukcja. Widać, że to jest najtańsza możliwa chyba wersja, jaka może być tylko dostępna. Fakt faktem, przepraszam, są tuby Manty, które jednak mają układ scalony w końcówce mocy. Tutaj byłem w szoku. Spodziewałem się tego samego, ale jednak nie. Nie chce mi się Wam pokazywać na szybko, jak ja to rozkręcam, dlatego przerwę i obejrzymy. Moi drodzy, zobaczmy sobie ten wzmacniacz. Powtarzam, ja byłem w szoku. Patrzcie, od dołu płytka technologia SMD. No to już taka rzekomo nowocześniejsza. Ale zobaczcie, jestem mimo wszystko w szoku. Jaka ilość elementów tutaj po tej stronie. Mimo wszystko naprawdę jest przetwornica. Mimo że jest ona bardzo malutka. We wzmacniaczu samochodowym takim typowym nie widziałem jeszcze tak malutkiej przetworniczki. Ona ma tutaj może ze 2,5 cm średnicy. Jest bardzo płaska, ale jest naprawdę <laughs> szok dla mnie, ponieważ to jest taka najtańsza tuba. Takie tuby są spotykane, były spotykane w marketach. Lark na przykład też robił. I zobaczcie, mamy normalne jedną parę <laughs> tranzystorów mocy. I no już Wam nie będę rozkręcał, ale to są tranzystory B688, D718. Czyli naprawdę tutaj polecieli z grubej rury, można powiedzieć. Można byłoby się spodziewać tych takich mniejszych tranzystorków IRF, P coś tam, malutkich, a tutaj naprawdę jakoś to wygląda. Tutaj mamy z boku na radiatorze dwa tranzystory IRFZ pewnie do sterowania przetwornicą. Nie mam układu scalonego takiego do sterowania też, TL tak zwany znany, ale pewnie to ten scalak ogarnia, o może ten.
Słuchajcie, kondensatory filtrujące są skromne, bo na 1000 mikrofaradów, ale na napięcie 35 V. Może uda mi się Wam to pokazać. Przybliżę. Zobaczcie. 35 V, 1000 mikro. Jestem w szoku, bo większość tych takich zwykłych wzmacniaczy też ma takiej pojemności, na takie napięcie kondensatory. Zbadamy sobie oczywiście, jakie tutaj jest napięcie wyjściowe symetryczne. Wielkość tego w ogóle wzmacniacza jest naprawdę <laughs> malutka. Radiatorek taki cienki, aby tylko oddawał ciepło. Myślę, że jakieś w okolicach 40 watów to powinno mieć. Zawsze to lepiej niż układ scalony, naprawdę. Widziałem takie wzmacniacze właśnie do zabudowy w subwooferach z układami TDA imitującymi dużą moc, a tu mimo wszystko postarali się, Voice Kraft się postarał, dał nam tranzystory i przetwornice. Wiecie co? Bardzo dużym minusem niestety jest obudowa. Ta obudowa jest tak cienka, ona może ma ledwo centymetr, a może nawet i nie ma, 9 mm, 8. Naprawdę, to jest żal. Otwór bass reflex bardzo duży, nie da się go wyjąć, jakoś został tam chyba w środku pogrubiony. Tak jak mówiłem, głośnik jest nieoryginalny, jest to Phoenix, ponieważ to jest z niego fabryczny głośnik. Widzicie ten sam rozmiar, duża wklęsła kopułka, skok ma skubaniec duży, naprawdę, nie mogę powiedzieć. Magnes również naprawdę niezły, wielki. Jak na ten rozmiar głośnika i tą klasę cenową, to naprawdę jest nieźle. Cewka, no, od biedy może być. Myślę, że tak on nie ma więcej jak 30-40 watów. I teraz, co się stało, że ja zmieniłem głośniki? Przede wszystkim sprzedający powiedział, właśnie był zdziwiony, czemu ten subwoofer gra w domu, a nie gra w aucie. Nie wiem, co było przyczyną, ale ten głośnik był skrzywiony. Ja go już tutaj naprostowałem. Tutaj ma jeszcze skrzywienie delikatne widać. Coś mu się stało, został przerwany obwód chyba na uzwojeniu. Po prostu lekko trzeba go nacisnąć i on zaczyna działać. To pewnie jest tutaj przyczyna na tym lutowaniu, zaraz przy cewce, te dwa cienkie przewodziki, także ja może kopułeczkę zdejmę, przylutuję, jak się uda i będzie może grał. Niestety musiałem głośniki zamienić. Ten też jest na szczęście 4-ohmowy. No cóż, sprawdzimy sobie w ogóle, jak to gra. On był w ogóle, ten subwoofer z maskownicą. To była od niego maskownica. O, i zobaczcie, że on rzeczywiście gdzieś upadł, bo jest obłamany plastik.
I jeszcze taka kwestia. Ten subwoofer jeszcze jest dostępny w sprzedaży i jego cena to jest takie 129 zł około. Nie wiem, jak one kosztowały przed inflacją, ale pamiętam kiedyś w markecie Tesco chyba był taki subwooferek Lark. Chyba <laughs> 99 zł czy 89. Ja dałem 40 zł plus 8 zł przesyłka. I powiem wam, że jeżeli wzmacniacz okaże się sprawny, to za sam wzmacniacz myślę, że <laughs> warto było go kupić, ten subwooferek, bo mówię, ta obudowa nadaje się na śmietnik. Jest jak plastelina, normalnie to wszystko się tutaj zgina. To jest guma, normalnie zobaczcie. Gumowa obudowa. I teraz tak, chcę wam to z tego czegoś puścić muzykę, ale nie miałem takiego dobrego źródła zasilania, więc gdzieś tam sobie w międzyczasie skonstruowałem coś takiego. Zasilacz LEDowy 60 W 12 V, czyli na wejściu mamy 5 amperów. Na wejściu dołożyłem równolegle dużej pojemności kondensator elektrolityczny. Mówiąc dużej pojemności, miałem na myśli 15 tysięcy mikro. Zapobiegnie on może wczesnemu rozłączaniu się przetwornicy przy większym obciążeniu, chociaż to jest przetwornicy, zasilaczowi. To jest impulsowy. Bałem się na początku, że może te 5 A nie wystarczy. Chciałem kupić 100 W, ale w tym momencie, kiedy byłem, nie było dostępnych 100-watowych zasilaczy. Myślę, że ten też sobie z tym poradzi. I ja to zaraz skręcam, puścimy jakąś muzykę, zobaczymy, czy to ma w ogóle jakieś ręce i nogi, czy to się gdzieś nadaje. Moi drodzy, zasilacz podpięty, zapinam do gniazdka. Ja w ogóle nie wiem, czemu tutaj powinna być diodka informująca o włączonym zasilaniu. Ona gdzieś tam jest wgłębiona, czyli to gdzieś upadło generalnie. Zapinam do gniazdka, diodka się zaświeciła. Sprawdźmy napięcie zasilające w ogóle ten wzmacniacz, żeby nie było tutaj jakiś... Zobaczcie, mamy 12,2 V. Zabieram, nie ma. Sprawdzimy teraz zasilanie z przetwornicy. Poczekajcie, ja się szybko rozeznam. Tu mamy kondensatory elektrolityczne. Czyli to będą jeden i drugi. Jeszcze raz, rzut okiem. One są tak, ok. Dobra. Spróbuję zmierzyć na nim napięcie. Plus, minus. Poczekajcie. Nie mieści mi się chyba zakres.
Już chwila. Dobra, było, zniknęło. Mamy. Kurde mać. 24 V. Plus minus 24 V. Nie jest najgorzej, powtarzam. Znam wzmacniacze Alfarda czy inne, które mają zasilanie plus minus 19 V i szczycą się mocami kilkaset watów. Więc tutaj naprawdę nie jest źle. Mimo tej małej przetworniczki, no 24 V nie uważam, żeby to było aż strasznie mało. Wzmacniacz Magnat Rap Bull chyba 360 ma, pamiętam, 2 razy 26. No a więc tutaj, no może wydajność prądowa tej przetwornicy szału nie będzie robiła. Ale dobra, zmontuję, zakręcam, puszczamy muzykę, zobaczymy, jak to kotłuje. Moi drodzy, podłączyłem przewody RCA, jak już słyszycie, głośnik się odezwał. Kurde, on dalej jest luźny, ja cię kręcę. Poczekajcie, ja muszę go dokręcić. Dobra, dokręciłem. Ta obudowa jest naprawdę z papieru. Wkręt się wkręca, a za chwilę można go palcem wykręcić. Miałem drugi telefon, puszczam jakąś muzykę. Zobaczymy, czy jak zapnę jacka, wszystko się uspokoi. Wow! Widzieliście? Patrzcie, co on wyprawia. Ale kocioł. Uwaga. O, ustało. No nic, puśćmy jakąś muzykę. Dajmy mu czadu. Uwaga. O, coś tu dziwnie pobrzękuje. Tak jakby coś nie wyrabiało. Equalizer mam ustawiony na funkcję Super Bass. Zobaczcie, na lewo. O! Max. O! Coś tam kotłuje. O! Powiem wam, że nie jest źle. Wow! Ale nim rzuca. Naprawdę, <laughs> naprawdę wzmacniacz nie jest zły. Wow.
Wiecie co? Nie jest źle. O ile na 6,5 calowym głośniku w takiej obudowie nie ma to absolutnie żadnego dźwięku, to wszystko skrzeczy, pierdzi, obudowa wpada w rezonans. O tyle myślę, że na dobrym głośniku łupnie nawet wzmacniacz, myślę, że jakieś 40 watów nawet więcej posiada. Wiecie co? Mam pomysł. Ja przerzucę ten wzmacniacz na głośnik Alphard EW100, który sobie leży i na nim będzie fajnie to chyba widać. Jestem bardzo ciekawy efektu. Moi drodzy, wybaczcie, ale niestety po zakończonym filmie ta obudowa, jak tylko skończę nagrywać ten film, to ta obudowa pójdzie na śmietnik. Ona się do niczego kompletnie nie nadaje. To jest plastelina cienka, cieniutka płyta, może 1 cm, nie więcej. Żenada, po prostu żenada. Ja to wypieprzam i zaraz podpinamy, uruchamiamy muzykę, wzmacniacz podpięty pod głośnik Alphard EW100. Zobaczymy, jak będzie rzucało nim. Poczekajcie, zapinam do gniazdka. Diodka się zaświeciła, nie wiem, czy zobaczycie, widać. Uwaga. Aha. Podpinam cinch. Coś ten wzmacniacz kuleje na małej głośności. O! Musiałem przerwać film na chwilę. Zobaczcie. Ale nim trzęsie. Tym głośnikiem. Chwilę wam tak pokażę. Tutaj głośności nie ma za dużo. A czy... Wow! Aż jeździ po stole. Wow! Ale wali. Powiem wam, że sam wzmacniaczyk nie jest aż taki tragicznie zły. Zmierzyłem napięcie w czasie tak mocnego grania. Poniżej 23 V nie spada, także w miarę trzyma przetwornica. No i jestem w szoku. Dam dalej.
O kurde. Wsysa powietrze. Ło! Wiecie co? 40 watów na pewno ta końcówka ma, a nawet z 50. No ale radiator już dosyć ciepły się zrobił. Nie wiem, jakby to grało, miało grać dłużej. Wiecie co? Za 40 zł to taki wzmacniaczek to przynajmniej gdzieś tam się przyda, bo on ma funkcję pełne pasmo, bas i super bas. U mnie był nastawiony na super bas i na około 150 Hz. Także jestem w szoku. Taka mała zabaweczka. Obudowa do wyrzucenia, głośnik niskotonowy. Gdzieś tam można sobie w domu zastosować do małego subwooferka. Generalnie za 129 zł absolutnie nie polecam takiego subwoofera, ponieważ w bagażniku może w jakimś malutkim aucie, może ten basik by był, no ale to jest konstrukcja taka bardzo uboga. On nie ma żadnych w sumie chyba zabezpieczeń. Jak się spali, to już na śmietnik. Jak się używa z głową, to może i zagra. Także tu macie przykład, że dopiero na większym głośniku o dużej, cięższej membranie ten bas naprawdę staje się lepszy, a widać, że ten Alphard, mimo że fakt nie miał obudowy, membrana latała jak głupia, miał co robić. Także jestem pod wrażeniem. 129 zł za taki subwooferek moim zdaniem nie warto. Za takie pieniądze spokojnie kupicie używany wzmacniacz dwukanałowy i gdzieś tam sobie. Ogólnie teraz te takie tanie subwoofery jak Blaupunkty, Magnaty to po stówie chodzą 150, a czasami zdarza się kupić za 5 dych nawet wzmacniacz. Wiem, bo sam kupowałem za 5 dych i to nie byle jakie, nawet czterokanałowe. Także jak dobrze znajdziecie, to dobrze kupicie, możecie być pewni. Co do tego, wzmacniaczy gdzieś sobie zostawię, do czegoś się przyda, śmieszna zabawka, ale chociaż na tranzystorach i przetwornicy. Maleństwo, ale zaskoczył mnie. Do jakiejś kolumienki małej gdzieś tam się przyda. Fajna zabawka, przetwornica, zasilaczek widać dał rady, nie skłócał. Też zasługa kondensatora, który wpompowywał tą moc, ten zapas tak zwany.
Także subwoofer jako nowy absolutnie nic nie warty. Taki 6,5 calowy, 8 może ciutkę gra lepiej, ale ta obudowa to jest tragedia po prostu. Cienka płytka plastelinowa. Wszystko z mojej strony. Subwooferek Voice Kraft był tematem, już nie jest tematem, bo już do wypierdzielenia obudowa pójdzie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, zapraszam do komentowania i w następnym filmie będą ciekawe kolumienki małe, aktywne, chyba aktywne. Pozdrawiam wszystkich, cześć.